Witajcie w kolejnym odcinku. Przeglądając poprzednie odcinki natrafiłem na to, że coś, że moja mowa jest tylko w, u mnie w jednym głośniku. Nie wiem, czy to kurwa jest wina sprzętu, czy tego chujowego mikrofonu. Kurwa z Biedronki, ale dobra. Ale ważne, że słychać chociaż mnie. Oczywiście też może coś tam przerywać, bo też napotkałem się, że w niektórych miejscach zaczęło troszkę tak lagować jakby y, mój głos. W ogóle muzyka i mój głos, więc y, też nie wiem, czy to wina jest tego programu, czy to tak jak mi, jak, jak widzi mi się, kurwa, nie wiem. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć, bo to praktycznie pierwszy raz nagrywam tym programem, więc... Więc z góry sorry, że, że może chujowo wyjść. Dobra, zaczynamy od elfa. Lisztyl elf. A. Dobra, od weterana najpierw. Tak wygląda, jakoś tak. I tak. Female. Jak to? O, no i tak samo musi wyglądać to. No, no za bardzo nie ma co się tu odpierdalać, bo elf był już yy, opowiedziany, mroczny elf, a to jest, a ten, yy, czekaj, jaki, co to był? To był elf yy, chyba yy, nocny elf, tak, chyba. To więc nocny, jak i ten leśny to jeden chuj. Więc, więc co, jedynie możemy zobaczyć yy, voice. No. Żadna rewelacja. No włosów to to same są włosy jak u wszystkich, więc tak jak w poprzednim odcinku mówiłem, to yy, trzy, sześć nacji, sześć raz mają te same włosy, używają, więc, więc nic tu za bardzo ciekawego, nowszego nie znajdziemy.
To samo z tymi uszami, nosem czy oczami, gębą, no. Prawie to już wszystko to samo, co w Mrocznym Elfie, więc nie będę tu już prezentował tego całego ustrojstwa. Wood Elf, leśny elf. No. On się różni tylko tym, że jest, on jest bardzo mały. Jest chyba najmniejszy, to jest chyba elf właściwie. Weteran. No tutaj też za bardzo nic nie możemy mówić, bo on jest ogólnie, widzicie, on jest najwyższy w tym momencie. Ma najwyższy wskaźnik jako... Żeby, no, e, za dużo nie można go zmniejszyć. Myślałem, że kurwa można z tego chuja zrobić krasnoluda, ale niestety. Tylko zastanawiam się, dlaczego kurwa w grach nie ma krasnoludów. W żadnej M M O nie spotkałem krasnoluda. No jedynie co w Aionie można było... Yy, no tych tam tylko człowiek było, można tylko było wziąć. Można było go tak zmodyfikować do krasnoluda, ale to... Ale to tylko w Aionie, ale poza tym nigdzie więcej tego nie, nie spotkałem się. Głos. Ale się drze. No tu nie będziemy za bardzo nic tu patrzeć, bo tu już patrzyliśmy na Mrocznym Elfie, a to jest to samo, więc... Female też zbytnio nie ma nic tu uwagi, jedynie tylko głos możemy posłuchać. Mhm. No też żadna rewelacja. Tak jak mówię, tak jak mówiłem, no żadna rewelacja, bo te trzy elfy to są jednakowe wszystko. Tak jak ten, ten, ten i ten, to też jest jednakowe. A dokładnie to te, te siedem nacji wykorzystuje te same włosy, co, No, wykorzystują te same włosy. To te same budowę ciała, włosy, nawet głos nawet czasami może być podobny. Jedynie tylko Argoriani i teraz Khajiit mają swój własny. E, popatrzmy, co, co oni tu mają. Gdzie to jest weteran? O. Dość ciekawa, fajna zbroja jest tu. Przy tym. Przy tym weteranie. No tu możemy... Tu też za bardzo nie, bo to też prawie to samo, tylko tyle, że mamy całkiem już prawie inne budowa ciała trochę. Wysoki, niski, muskularny, tu kolory różne. A tu mamy marking, czyli to są tekstury. Czyli w tym momencie to jakaś jest lwica. O, tu jakieś kropki, nie wiem. Tu coś tam. Tu jakiś tygrys. Tutaj też coś tygrysowatego. Tu gepard. Tu jakaś pantera. Tu też jakaś, tu też jakiś gepard. Tygrys. Tygrys. Blady. Yy, tu jakiś yy, leopard. Lampart raczej. Tu puma. To jest to, że... No i to jest koniec. To, że wszystkie mają pod masą, jest ciemniejszy i jaśniejszy. Wyblaknięte i w sumie tak, budowa. Nie wiem, no brzuszek. O, cycuszki. Tu mamy o, dupę. Tu drugą dupę. To co jest? Gacie ściąga? Nie, to tylko zmniejszanie. Ale tak wyglądało, jakby ściągnę, ściąganie było. Parujemy tutaj. Voice mi się wydawało je w poprzednim nagraniu, że mają inny.
Yeah!
Że są inne te, te głosy. O, hairstyle. Dobra, zróbmy od początku. Tu są całkiem inne te hairstyle. Takie poty Khajiita zrobi, zrobione specjalnie widać. Dobra, i tu kolor włosów oczywiście. No i teraz zaczynamy od, od początku te nasze te całe te y, twarz. Stary, młode, jakieś ozdoby widzę. Drugie ozdoby. Tutaj jest coś z czołem powinno być, a jest czoło widać. Widać policzki, tutaj te kości się ruszają. Tutaj też kości te. Tu inne coś. O, broda. Bródka, bródka jakaś. <clears throat> Tu mamy kolor oczu. Różny. Wielkość. Skrzywia, skrzywienie oczu, bardzo ciekawe. Zostawienie. Różne pochylności. Brwi. Tu mamy tylko takie, o, widać, że się coś porusza. O, niech będzie. Nos, różne takie nos, przekształcenie nosa różne, mąt usta. O, jakie piękne, ładne. O, śmiech. Otwarta gęba. Ustawienie różne uszu. O, zwiększenie, zmniejszenie. Różne, no i co, i koniec.
No i teraz jeszcze Maly. No w sumie to wszystko to samo jest u niego, tylko tyle, że możemy popatrzeć na voice'a. No, unikatowe głosy są, no tak samo będzie z High Style. Też ma własny styl. E, to znaczy jest własny, no. No w ogóle Khajiity mają własny styl włosów, tak jak Argorianie. No oni w ogóle, on, tak ogólnie oni nie mają włosów, tylko jakieś pachołki wystające, ale mimo tego coś, coś mają indywidualnego. Głos, jak i fryzurę mają indywidualne. Dobra, weźmy jakąś. O. Możemy zmniejszy, zmienić kolor. Fajnie się z, zlało z tym naszym tym, tylko chujowo jest zrobione z tymi wąsami. Powinny być już czarne, już bez możliwości jakiegoś zmieniania koloru, jak widzimy. Czarne wąsy, zmieniamy kolor, one też się zmieniają. Nie, tu trochę, tu trochę zjebali sprawę, równo. Powinni dać czarne ogólnie. No i to byłoby już na tyle, na te wszystkich dziewięciu ras, klas. Chyba że mnie pokaz pokazywałem, chyba nie. A już nie pamiętam. Coś mi się daje, że nie pokazywałem, ale dobra, mniejsza z tym. Wszystkie klasy zostały pokazane. Rasy, klasy, yy, możliwość ich modyfikowania, które mają e, wspólne cechy, które mają e, własne cechy. Te siedem, te tych to mają e, wspólne cechy, natomiast Khajiit, jak i Argorianin mają osobne cechy.
Więc to już zależy od was, które będziecie chcieli. Ja tylko takie streszczenie tego zrobiłem, żeby mniej więcej pokazać wam, jakie są postacie, jakie można rasy, jak można ich modyfikować, które są wspólne, które są fajne, które są chujowe. A zaczynamy wpisując tutaj jakieś coś tam swojego i create. I już gramy tą postacią. A że my mamy, no to nie będziemy robić kolejnej. Byśmy mogli zrobić jeszcze kolejną od początku, ale to jest bez sensu, gdyż yy, yy, trzeba byłoby przez całego samouczka przejść, który troszkę trwa. Więc bym mógł całego samouczka bym zrobił, całego samouczka bym zrobił, a nie zrobiłbym yy, jakiejś misji, yy, czy nawet gameplaya jakiegoś, który by pokazał, yy, o co w tym biega wszystko. Tak jak wspomniałem, to jest moja postać i tą będziemy grać. Ale to już będzie w następnym odcinku. Teraz tylko z wami podziękuję wam. Oczywiście też dziękujcie, komentujcie. I do następnego filmiku.